Podobne.
There is a military operation area way to the north here.
Najbliższe operacje wojskowe odbywają się w odległości 160 km.
It's about roughly 100 miles away, and there's another one way to the southeast, also on the order of 100 miles.
Zresztą takich operacji nie prowadzi się w przestrzeni powietrznej, z której korzystają samoloty pasażerskie.
So I wouldn't say, A, there's no military operation area, and B, you're not going to get the military operating right in the middle of this massive international commercial airspace without causing a lot of trouble.
Bill prosi o oficjalną opinię armii na ten temat. Kontaktuje się z doświadczonym wojskowym, dowódcą z pobliskiej bazy Scott Air Force.
Yes, hi, I'm Bill Birnes from UFO Hunters and UFO Magazine.
Tu Bill Beams z programu Łowcy UFO.
I'm calling in reference to the August 21st, 2004 lights over Tinley Park.
Dzwonię w sprawie tego, co zdarzyło się 21 sierpnia 2004 roku w Tinley Park.
I'm calling to find out what traffic the military had that night.
Chciałbym dowiedzieć się, czy latały wtedy samoloty wojskowe.
You have no information about that.
Nie wie pan?
I understand.
Rozumiem.
I understand.
Oficjalna odpowiedź brzmiała: nie mamy na ten temat dokumentów. Ze względu na dużą rotację kadry nie pracuje u nas nikt, kto mógłby się wypowiedzieć o wydarzeniach z 2004 roku.
Now we've got to get to the witness location.
Musimy teraz dotrzeć do świadków.
We have to interview the witnesses.
Im więcej rozmów i nagrań, tym więcej danych.
The more videos we have and the more witness statements we can get, the more scientific data we can get over to Ted to analyze on the workbench to see what we really have in front of us.
Przekażemy je Tedowi i ustalimy, z czym mamy do czynienia. Widziałem trzy czerwone światła powoli przemieszczające się po niebie.
It was the most incredible thing I had ever seen.
To była najbardziej niesamowita rzecz, jaką widziałem w życiu.
I've never seen anything like it before. I've never seen anything like those lights.
Pierwszy raz doświadczyłem czegoś podobnego. O 22:45 21 sierpnia 2004 roku TJ Japcon i Dave Wagner bawili się na przyjęciu z 70 przyjaciółmi i sąsiadami. Nie mieli pojęcia, że zabawę zakłócą nieproszeni goście.
My son had seen three lights come up right above the trees.
Mój syn widział trzy światła nad drzewami. Zrobiłeś maksymalne zbliżenie? Tak, tylko spójrz. To jest UFO.
Someone saying UFO, and I did turn around finally and I saw it.
Ktoś krzyknął, UFO. Ja też zastanawiałem się, co to u diabła jest.
I'm like, what in the world are these things? We've just never seen anything like that before.
Yeah, and everybody was just staring at it.
Wszyscy gapiliśmy się na trzy czerwone światła na wierzchołkach trójkąta.
It just floated across the sky. Three red lights and like a triangle.
TJ ma 18 minut materiału filmowego. Na pewno to nie helikopter.
It's going too slow for a helicopter, too.
Zbyt wolno leci. Obiekt wykonywał manewry niemożliwe w przypadku zwykłego samolotu.
It took about 15 or 20
Minute time.
Przebycie takiego dystansu zajęło mu 15-20 minut.
minutes to move from here to over there.
Then it stayed stationary for a little while, and then it crawled again.
Później zatrzymał się na chwilę.
So it actually stopped at one
It
Stanął w miejscu?
point. Yeah.
stopped, yeah.
Tak.
So it moved across the sky, stopped, and then it continued moving.
A po chwili poleciał dalej? Tak.
Yeah.
Yep. Wow.
Obiekt w przeciwieństwie do zwykłego samolotu przemieszczał się powoli i mógł zatrzymać się w powietrzu. Funkcjonariusz został zarzucony pytaniami o dziwne światła.
We had stopped him. We asked him what was going on, and he goes, right now, he says, I can't talk.
Zatrzymaliśmy go, ale powiedział, że musi wracać do komendy, bo nie ma tam kto odbierać telefonów.
He has to get back to the station because the station, Tinley Park Police Station, was being inundated with phone calls.
Yeah.
So everybody was calling the cops.
Everyone was calling the police.
Wszyscy dzwonili na policję. Tak. Łowcy UFO poprosili policję o oficjalne wyjaśnienia. Komendant nie chciał komentować sprawy. Jednak sprawozdanie z dyspozytorni jasno wykazało, że tamtego wieczoru mieszkańcy dzwonili, pytając o czerwone światła. Po 30 minutach obiekt zniknął.
Whoa!
Gdzie on się podział?
Where'd it go? Gone.
TJ i Dave zobaczyli pojedynczy czerwony punkt, podążający w tym samym kierunku co trzy poprzednie.
Kurt! They're back.
Wróciło UFO.
The UFOs are back.
Tym razem Dave miał ze sobą teleskop.
Now, I didn't see any signs or anything, but from the naked eye, it looked like one dot in the sky.
Gołym okiem wyglądało to jak czerwona kropka.
Through the telescope, it looked oval shaped with about 10 or 12 red lights.
Ale przez teleskop widziałem owalny kształt otoczony 12 czerwonymi światłami. Pat przekaże nagrania TJ'a Tedowi. GPS pozwoli ustalić, gdzie dokładnie pojawiły się światła. Klinometr, jak wysoko były one nad horyzontem. Na podstawie odczytów kompasu zostanie ustalona trajektoria lotu.
Definitely the footage that TJ just showed me is very similar to the footage I saw earlier with Sam.
Nagranie TJ'a jest podobne do tego, które pokazał sam. Widać na nim to samo wydarzenie.
These are definitely videos of the same event, the same lights over Tinley Park, whatever they were.
Czym jest ten obiekt? Jakich jest rozmiarów? W jakiej odległości od niego byli świadkowie? Czy to w ogóle był obiekt latający? Żeby mieć pełny obraz, Ted potrzebuje nagrania z jeszcze jednego miejsca. Wtedy będzie w stanie określić dokładną lokalizację obiektu, jego rozmiar i prędkość. Bob Peterson był tamtego wieczoru z dziećmi w ogrodzie. Również widział światła na wierzchołkach trójkąta.
Dawson, go ask Mom for the telephone.
Poproś mamę o telefon, muszę zadzwonić.
I want to call somebody.
What made you take notice of these lights?
Co przyciągnęło twoją uwagę?
I just happened to look up and there were three red lights in the sky, and it was definitely an odd thing to see.
Spojrzałem w górę i zobaczyłem trzy czerwone światła. To było dziwne.
We are kind of in a flight pattern here from Midway Airport.
Mieszkamy niedaleko lotniska.
There's a lot of activity as far as planes are concerned.
Często latają nad nami samoloty. Na początku pomyślałem, że to helikoptery, ale brakowało charakterystycznego hałasu.
So at first I did think they were helicopters, but as I got closer and they were dead silent, there was just no
Coming from them. So at that point, it wasn't a helicopter.
A samoloty?
No, it's way too slow.
Obiekt leciał zbyt wolno. Mimo to Bob nie jest przekonany, że widział coś niezwykłego. Moim zdaniem to mistyfikacja.
My opinion is there is some type of hoax put on. I don't know what it would be.
Bill Dooley, sąsiad Boba, również widział światła, ale ma inną opinię na ich temat.
We actually had a high-powered telescope back there at the time, and one of our friends got right on it.
Mieliśmy wtedy do dyspozycji teleskop. Jeden ze znajomych patrzył przez niego, ale powiedział, że to samo widać gołym okiem.
But he said it looked just like we're seeing it with our naked eye. I thought it was something
Gdyby to były rakiety świetlne, towarzyszyłby im dym, a jego nie zauważyliśmy.
kind of flare or something like that. You know, we thought about that, that you would see some kind of smoke, and we didn't.
Pat określa lokalizację na podstawie rozmów z obydwoma mężczyznami. Wreszcie może przekazać Tedowi, co widzieli świadkowie w trzech różnych miejscach. Jednak zanim padną końcowe wnioski, zespół przeprowadzi decydujący eksperyment. Ale najpierw rozszaleje się burza.
If it was a hoax, they did a really good job.
Jeśli to mistyfikacja, ktoś świetnie to zaaranżował.
Whoever created the hoax. That's all I could say.
Sceptycy twierdzą, że czerwone światła, które widziały setki mieszkańców Tinley Park w stanie Illinois, to race przywiązane do balonów meteorologicznych. Sami świadkowie mają na ten temat inne zdanie.
My son and I were on the phone together watching the UFO.
Rozmawiałem z synem przez telefon i obydwaj patrzyliśmy na UFO.
Planes' lights normally flash, but these lights didn't flash.
Światła samolotów migają, te tego nie robiły. To było ekscytujące i niepokojące.
It was exciting and it was disturbing.
Dr Ted Ackworth pracował dla NASA. Z kolei Terence Mason jest specjalistą przetwarzania obrazu z Uniwersytetu w Bostonie. Eksperci zaczynają analizę nagrania TJ'a. Jest ono najwyższej jakości spośród 30 innych filmów.
My first thought was it was going to be necessary to stabilize because these are shot by normal people, background, handheld, so we've got this kind of swimming motion of
Po pierwsze, materiał będzie wymagał obróbki. Nagranie tworzył amator, kręcił z ręki. Obraz się trzęsie.
Sure.
that's pretty typical.
Yep.
Once we've done that, I was able to then pick one of the three lights and translationally pin that so that all of the related motion is basically locked around that point.
Wybrałem jedno ze świateł i skoncentrowałem wokół niego wszystkie związane z nim ruchy.
Dzięki temu Ted i Terence mogą się przekonać, jak zachowają się dwa pozostałe punkty. Czy będą zmieniać swoją odległość od pierwszego?
To me, and the numbers bear it out, that it does look like the other two trailing points are locked to that third nodal point and rotating.
Wygląda na to, że zachowują dystans i obracają się. W takim razie światła muszą należeć do tej samej konstrukcji trójkątnego obiektu latającego lub być połączone w jakiś inny sposób.
So either they're fixed to the same physical structure, a triangular craft, or if it's man-made, they have to be some kind of I-beam, some kind of physical connection.
Skoro światła są połączone, dlaczego niekiedy układają się w prostej linii? Czy obiekt zmienia wtedy kształt? Eksperci zgodnie stwierdzają, że nie. Punkty nie zmieniają wobec siebie położenia. Tylko świadkowie widzą je z coraz to innej perspektywy.
To my eye, it appeared that those three lights seemed to be locked together geometrically, and his analysis agreed with that.
Według mnie światła łączy jakaś konstrukcja. Terence zgadza się ze mną.
We now quantitatively know that those three points of light are locked in space together.
Mamy pewność, że punkty nie są od siebie niezależne. Ted i Terence wciąż nie potrafią ustalić, czy świadkowie widzieli trójkątny obiekt latający, czy też światła były połączone inną konstrukcją. Na nagraniu TJ'a z 31 października 2004 roku obok tajemniczego obiektu leci helikopter. Zespół skontaktował się z lokalnymi lotniskami, Federalną Administracją Lotniczą i Stowarzyszeniem Amerykańskich Pilotów, żeby znaleźć człowieka, który siedział za sterami helikoptera. Jeden z pilotów odpowiedział, że był tamtej nocy w powietrzu i widział coś dziwnego, ale nie chciał udzielić wywiadu.
I'm hoping that we can get a sense of the overall size.
Chciałbym poznać wymiary obiektu, czy ma 3 metry długości, czy 400.
Is this thing 10 feet across or a quarter mile across? We could take the height of that helicopter image in this frame and compare that to the height of the lights and calculate the distance
Możemy porównać wysokość helikoptera i odległość między dwoma z trzech świateł.
Right.
between those two lights.
Because spatially, just in the imagery itself is probably about 30 times the linear width of this helicopter, right?
Ta odległość będzie jakieś 30 razy większa niż wysokość śmigłowca.
Yeah, that's getting up to 1,000 feet plus.
To daje 300 metrów.
I was going to say 1,000 feet as opposed to the width of the
Yeah.
Też tak sądzę.
helicopter.
So based on this method, I think we're in the ballpark, of 1,000 plus feet in separation between these
Sądzę, że odległość między światłami wynosi jakieś 300 metrów albo nawet więcej.
Right.
three lights.
Ted i Terence wprowadzają dane miejsc, z których świadkowie widzieli niezwykłe zjawisko.
GPS zaznacza każdą lokalizację na mapie. Klinometr pozwala ustalić, jak wysoko nad ziemią unosiły się światła. Dzięki odczytom kompasu można określić kierunek ich lotu. Bez tych informacji nie udałoby się wyliczyć wymiarów obiektu. Eksperci ustalają, że świadkowie widzieli ten sam obiekt przemieszczający się z zachodu nisko nad horyzontem.
And we know from the footage here from TJ, which is taken from here, looking in that direction, at about roughly a 10-degree elevation, that our object is approximately that distance away from
Z nagrania TJ'a wiemy, że światła były oddalone od niego mniej więcej o tyle.
Right.
TJ.
And we figured that was about 2.5 miles.
O 4 kilometry. Po zebraniu tych wszystkich informacji zespół może oszacować wymiary niezidentyfikowanego obiektu latającego.
I think 1,500 is a pretty good estimate, plus or minus a couple few hundred feet.
Sądzę, że 460 metrów długości.
It's definitely not the distance from wingtip to wingtip of anything that.
Nie bierzemy tu pod uwagę skrzydeł.
Absolutely not. And I don't know any structure that you could fly that could hold lights 1,500 feet apart.
Dokładnie, nie istnieje samolot takiej wielkości. Łowcy UFO ustalają, że obiekt unosił się na wysokości kilkuset metrów i dwa punkty położone najdalej od siebie dzieliło 460 metrów.
To put that into reference to something we might know, think of a 747 or the newer A380 aircraft.
Możemy go porównać z Boeingiem 747 lub Airbusem 380. W ich przypadku rozpiętość skrzydeł wynosi 60-75 metrów.
Those are about 200, 250 feet in wingspan. So we would have to stack up about 6 of these to get the span that we're seeing from our evidence in this case.
Nasz obiekt musiałby składać się z 6 takich samolotów, które są już największe na świecie.
And that's just beyond, that's like 6x the largest aircraft that we have.
Based on all of this evidence.